Witam Państwa serdecznie. Maciej Markowski, rzecznik prasowy Lechii Gdańsk. Ze mną jest drugi trener zespołu, pan Maciej Kalkowski oraz obrońca Mario Maloca. Spotykamy się przed drugim spotkaniem eliminacji Ligi Konferencji Europy. Jutro wyjazd do Macedonii, w czwartek, jak wiemy, mecz w Skopje o siedemnastej. Na początek może króciutko zapytam trenera i zawodnika, jak nastawienie przed tym drugim meczem, co już, czego dowiedzieliśmy się już o rywalu po tym pierwszym meczu, czego jeszcze nie wiedzieliśmy przed.
No, nastawienie na pewno bojowe, tak? <clears throat> Wynik, który uzyskaliśmy u siebie, yy, gdzieś tam, gdzieś tam stawia nas w roli faworyta, ale my się tak wcale nie czujemy. To są, to jest dwumecz. Yy, ja miałem tam przyjemność być trzy tygodnie temu i, i już tam wtedy było trzydzieści stopni, także, także myślę, że tutaj będzie około czterdziestu w czasie tego meczu i, i tego się trochę obawiamy, ale jesteśmy przygotowani i, i na pewno jedziemy tam e, przypieczętować ten awans. Na pewno nie będzie łatwo, ale, ale jesteśmy gotowi.
Mario?
No, myślę, że trener wszystko powiedział. E, mamy bardzo dobry wynik z pierwszego meczu i zrobimy wszystko, żeby awansowali do następnej rundy. Ale wiemy wszyscy, że to nie będzie łatwo, bo Akademia Pandev pokazała w pierwszym meczu, że umiał grać piłkę, mieli swoje sytuacje też. Także idziemy skoncentrowani po awans.
Dzięki. Ja myślę, że możemy sobie od razu przejść do, do pytań. Mikrofon leży tutaj po prawej, więc może po prostu przekazujmy go sobie. Tak, tak, tak.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Pytanie do trenera Kalkowskiego. W meczu, w pierwszym meczu z Akademią Pandev zagraliście tutaj w sposób bardzo ofensywny. Na boisku było wielu zawodników no, typowo ofensywnych. Czy podobny pomysł jest na mecz rewanżowy?
Tak, staramy się, staramy się grać ofensywnie i, i, i taki, taki chcemy mieć styl, nie chcemy, nie chcemy gdzieś stać na swojej połowie i się bronić. Będziemy chcieli tam na pewno narzucić swoje warunki, poprowadzić mecz po swojemu, ale jak to będzie, zobaczymy, jesteśmy przygotowani na różne scenariusze.
Dzień dobry, panie trenerze, Oskar Bąk, Radio S K. Czy ze względu na to, że niedługo startuje liga i zacznie się ten wir praktycznie grania co trzy cztery dni, czy planujecie jakieś zmiany większe w składzie na ten mecz rewanżowy, zważając na dobry wynik z pierwszego meczu?
Zastanawiamy się, ale zawsze chcemy grać najlepszym zespołem. My myślimy tylko o następnym meczu. Zobaczymy. Na razie mecz z Płockiem będzie za cztery czy za pięć dni, także nad tym się za bardzo nie zastanawiamy, choć też jesteśmy już do niego przygotowani, ale dla nas jest najważniejszy mecz w Skopje o godzinie siedemnastej. Wystawiamy najlepszy skład i, i chcemy przypieczętować ten awans.
I jeszcze jedno pytanie ode mnie. Czym najbardziej zaskoczyła Was Gdańską Akademija Pandev? Bo mimo tego, że zdołaliście strzelić jej cztery bramki, to jednak trzeba przyznać, że Macedończycy bardzo też stworzyli dużo okazji. Jak na taki wynik to troszeczkę jednak zamazuje ten obraz spotkania.
Tak jest, my sobie zdajemy sprawę, wiemy, jakie żeśmy popełnili błędy, ale też wiedzieliśmy, jakimi zawodnikami Akademia Pandev dysponuje. Ja byłem na ich meczu, gdzie grali z zespołem z Kosowa, oglądałem i tam już wtedy było widać, że to jest dobrze przygotowany zespół, młodzi chłopcy wybiegani, którzy grają bardzo ofensywnie. No i tak jak wiemy, no, zawodnicy z tamtych regionów bardzo dobrze przygotowani technicznie, na to byliśmy przygotowani, stworzyli sobie tutaj dużo sytuacji. Postaramy się te nasze błędy wyeliminować i, i myślę, że będzie dobrze.
Witam, Tomek Osowski, Gazeta Wyborcza Trójmiasto. Najpierw też pytanie do, do trenera. Znaliście, znaczy na tyle, na ile udało się poznać ten zespół, go poznaliście, czy w tym meczu któryś zawodnik jakoś też specjalnie wpadł wam w oko, który może wcześniej nie był tak, tak dobrze rozpoznany, któryś był bardziej niebezpieczny niż się, niż się spodziewaliście?
Nie, oglądaliśmy, <clears throat> ja oprócz tego, że oglądałem ich jeden mecz na żywo, to oglądaliśmy też dwa, trzy, trzy mecze ich sparingowe przed sezonem i zdawaliśmy sobie sprawę z ich siły ofensywnej. Wiedzieliśmy, że mają troszeczkę kłopotów w obronie, ale w ofensywie są bardzo dobrzy i ci zawodnicy, na których zwracaliśmy uwagę, których przygotowaliśmy dla zespołu indywidualnie, potwierdzili swoje dość duże umiejętności i pokazali to tutaj na boisku.
To może pytanie do Mario. No właśnie, ta, ta gra defensywna całego zespołu pewnie, pewnie troszeczkę pozostawiała do życzenia. Przeanalizowaliście sobie to wszystko, jak to wyglądało, czy to bardziej były błędy indywidualne, czy może błędy systemowe i dlatego rywale mieli, mieli no dosyć sporo tych sytuacji podbramkowych?
Myślę, że defensywnie możemy na pewno zagrać lepiej, ale to też są europejskie puchary. Ten zespół nie jest tam gra, walczył o spadek w Macedonii. Oni zrobili tam sześćdziesiąt trzy cztery punkty i to, to jest na pewno bardzo dobry wynik i nie jest to nie jest takie rozgrywki, że będziemy grali trzy cztery zero, wygrywali, że przeciwnik nie będzie zrobił żadnej sytuacji. Także oni mają swoje umiejętności. Myślę, że po prostu byliśmy lepsi na boisku, strzeliliśmy te cztery bramki. W defensywie możemy być lepsi, ale myślę, że jeżeli będziemy grali znowu taki mecz, myślę, że będzie wszystko pod naszą kontrolą.
Powiedz jeszcze jako człowiek pochodzący z Bałkanów, ta pogoda, godzina siedemnasta, środek lata, to rzeczywiście może być taki czynnik, który może wam sprawić trochę problemów?
Nie wiem, kiedy ostatnio byłem na Balkanu w tym czasie, ale e, też jestem przyzwyczajony do tej tutaj polskiej pogody. Ale na pewno grałem raz z Hajdukiem w Macedonii i myślę, że graliśmy jeszcze gorzej o czternastej. Było tam czterdzieści pięć stopni, ale musimy się przygotować do tego i zrobić wszystko.
Dziękuję.
A jeszcze do Mario pytanie, bo pewnie jako Hajduk tam gdzieś zajechaliście do, nie wiem, pewnie bardziej Wardaru Skopje, bo to jest ta, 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 ta mocniejsza drużyna. Jaki tam jest klimat w ogóle? Bo ja nie wiem, czy ja dobrze zlokalizowałem obiekt, ale to jest stadion na dwa i pół tysiąca kibiców. To takie, bez kibiców właściwie tam takiej presji nie będzie.
Pan, na tym stadionu nie grałem, grałem na tym nacjonalnym stadionie w Skopje i nie widziałem, ale trener Kalkowski był na tym małym stadionu i myślę, że lepiej, że trener powie.
Poprosimy trenera, żeby powiedział.
No jest to obiekt, gdzie <clears throat> swoje mecze rozgrywa reprezentacja Macedonii Under dwadzieścia jeden. To jest taki ich e, reprezentacyjny obiekt. Tam są dwa boiska chyba treningowe, z tego co pamiętam, i, i to jedno na, na dwa i pół tysiąca. No nie jest to za duży obiekt. E, no ale, no ale co, no musimy sobie poradzić wszędzie.
No i jeszcze pytanie o marszrutę, bo gracie w czwartek mecz daleko stąd, potem trzeba Płock zagrać, a potem sposobić się, no mamy nadzieję, na wyjazd do Wiednia. Jak wygląda tutaj ten harmonogram zajęć? Tam wciśniecie jakieś jednostki treningowe, czy to wszystko się będzie odbywało w biegu i w jednej takiej podróży, że nie będziecie się rozstawać?
No myślę, że mamy teraz taki okres, że obyśmy rozegrali osiem meczy tutaj do końca, do końca tego miesiąca, bo tak to gdzieś tam wyjdzie z, razem z ligą i, i, i na to, żeśmy się przygotowali na obozie, tak? Ciężko pracowaliśmy na obozie. No teraz tak jak chyba wszystkie zespoły, które grają w pucharach europejskich, po meczu rozruch, przygotowanie następnego meczu i mecz. I tak to wychodzi i obyśmy jak najdłużej mieli taki problem, żeby grać co trzy dni.
To ja do trenera jeszcze pytanie o ostatnią wizytę w Wiedniu, bo już myślicie, wybiegacie do przodu. Jakie wrażenia, jeżeli chodzi o Rapid? No bo panuje takie ogólne przekonanie, że to zespół podobny, zbliżony poziomem do Brøndby.
Rzeczywiście byłem na meczu Rapid Wiedeń Celtic Glasgow, ale, ale no byłem obejrzeć ten Rapid, ale naprawdę my nie myślmy wszyscy, że my już jesteśmy gdzieś tam, że żeśmy to przeszli. My jesteśmy bardzo blisko, ale musimy postawić tą kropkę, kropkę na D i wtedy od, od yy, niedzieli wieczorem będziemy po meczu z Płockiem, będziemy się zastanawiać nad Rapidem. Yy, na dzień dzisiejszy nie chciałbym się o tym zespole za dużo wypowiadać. To był, to był fajny mecz na europejskim poziomie i, i, i bardzo bym chciał, ja i cały zespół, żebyśmy pojechali tam i zagrali fajny mecz.
To jeszcze, ja jeszcze podpytam o, o warunki, nie wiem, na ile to było możliwe sprawdzenie ich w Macedonii, bo wczoraj tak słuchałem sobie konferencji Lecha Poznań, tam narzekali trochę trenerzy, że nie było klimatyzacji w szatniach i tam musieli jakiś tam lód specjalny sprowadzać, żeby piłkarze po treningu mogli tam się schłodzić i tak dalej, zregenerować od razu. Mieliście już jakieś rozeznanie, jak to wygląda tam na tym obiekcie, jak, czy, czego można się spodziewać?
Tak, tak, specjalnie z kierownikiem zespołu pojechaliśmy, obejrzeliśmy sobie hotel, obejrzeliśmy sobie, gdzie będziemy mieszkać i, i obejrzeliśmy sobie cały ten stadion razem z szatniami. Myślę, że szatnie nie różnią się od szatni w niektórych polskich klubach i tutaj na pewno nie będziemy zaskoczeni, te warunki są, powiedzmy, że dobre.
Mamy jeszcze jakieś pytania? Okej. Jeśli nie mamy, to myślę, że możemy tutaj postawić kropkę. Bardzo dziękuję trener.
Kropka.
Bardzo dziękuję trenerowi, bardzo dziękuję Mario. Dziękuję również Państwu za przybycie. W czwartek, jak wiemy, mecz o siedemnastej. Jutro drużyna wylatuje około godziny dziesiątej. Dzięki.